Ostatni film na moim kanale spotkał się z naprawdę dużą falą krytyki. Przez moment nawet zastanawiałem się, dlaczego. Ale później zacząłem czytać owe komentarze i doszedłem do wniosku, że brakuje, brakuje w tym filmie mm, nie tyle, że samej konstruktywnej krytyki, a zabawnego montażu, który możemy zobaczyć na przykład teraz. Jak porapuję, będzie na pewno zabawniej. Albo nie, wymyślę coś innego, poczekajcie. Teraz to dopiero wyglądam jak prawdziwy raper, więc możemy zaczynać tak naprawdę. To jest tylko i wyłącznie wstęp, a zatem zaczynajmy. Zatem pierwsza rzecz jest taka, nie mam nic do pani Julii z kanału Prostracja. Lubię nawet jej filmy, szczerze, szczerze, lubię jej filmy, lubię te D I Y, bo pokazuje ona naprawdę bezsensowne rzeczy, które niektórzy ludzie tworzą masowo i w tym momencie cały kanał tak naprawdę opiera się na robieniu czegoś, co może zrobić przedszkolak. Więc sprawa tak się przedstawia. Aczkolwiek, aczkolwiek jednak muszę tutaj powiedzieć, że nie spodobało mi się po prostu zwyczajnie w świecie podejście do jednego filmu. Nie do całej twórczości, tylko do jednego filmu. I wyraziłem wraz z Dominiką własną, uważajcie, własną opinię. I nie mówię tutaj, że pani Prostracja czy pani Julia nie może robić tego samego, bo właśnie to zrobiła i na tym to polega. Natomiast my to zrobiliśmy, bo zarówno jeden kanał oglądamy, jak i drugi kanał oglądamy, a wybijanie się nie jest czymś, co miało tu na celu, co było celem tego wszystkiego. Nie, wybijanie się nie.
A to co było celem w takim razie, co jebany hejterze w internecie?
No, celem, drogi jegomościu, tego filmu było to, żeby mm, argumentować mianowicie rzeczy, które nie są spójne oraz rzeczy, które są pomijane. No, ale co o tym uważasz?
Pierdolisz! Prostracja jest najlepsza ze wszystkich tutaj, więc nie gadaj mi tu takich sutów, bo widziałem, dosłownie widziałem, jak ją hejtujesz.
Ale ja nie hejtuję. Tak samo jak nie zabraniam nikomu wyrażenia własnej opinii. Tak samo w komentarzach nie bronię nikomu wyrażenia własnej opinii.
Nieprawda, wylewa się z ciebie toksyczna męskość, jesteś jednym z tych osób, które są w patriarchacie i mówią, że kobiety nie mają prawa głosu. Tfu!
A zatem nie, tak to nie wygląda. Nie jestem tego typu osobą. Ja jestem wręcz za tym. E, mam narzeczoną, która, można by powiedzieć, jest, nawet nie wiem, czy nie jest inteligentniejsza ode mnie, bo sądzę, że być może jest. Aczkolwiek nie mam nic do tego, że kobieta wypowiada swoje zdanie. Naprawdę nie mam nic. Ale bardzo nie podoba mi się to, kiedy ktoś wypowiada zdanie o kobiecie i z automatu jest w tym momencie robiony najazd kobiet na danego człowieka. Bo w drugą stronę, jakbyście nie zauważyli, to tak nie działa. W drugą stronę to działa raczej na zasadzie, no facetowi się raczej należało, więc po prostu mu pocisnęłam. Bo nie spotkałem się jeszcze z filmem, oczywiście pomijam tutaj filmy Carrionera, gdzie przedstawia on feminizm i to ten cały ruch, który już i tak jest bezsensowny, przynajmniej w Polsce, bo w Polsce już są równe prawa, więc to jest akurat bezsensowne. Aczkolwiek pomijam tu na przykład takiego Carrionera, który mówi wprost, jak uważa, co uważa na temat właśnie takich zdarzeń. Mówię tu raczej o ludziach, typowych, zwykłych chłopakach, którzy przechodzą to każdego dnia, że jeżeli powiedzą tylko złe słowo o dziewczynie na YouTube czy na jakimkolwiek portalu społecznościowym, spotyka się to z istną falą krytyki. Nieważne, czy konstruktywnej, czy jest to hejt, bo połowa komentarzy, które było pisane pod filmikiem, to był hejt, natomiast druga połowa to była konstruktywna krytyka i nie przeczę temu. Aczkolwiek, i teraz jest takie aczkolwiek, nie działa to nigdy w drugą stronę. Nie zauważyłem, jak już powiedziałem, żeby było tak, że mężczyzna mówi coś na temat kobiety i żeby popierali go mężczyźni. Albo żeby popierały go kobiety. Oglądam YouTube'a i nie spotykałem się z takimi sytuacjami. Chyba że chodzi o Martę Linkiewicz czy siostry Godlewskie, czy Sexmasterkę. Ale to są naprawdę ameby umysłowe, więc może pomińmy tutaj mówienie o amebach umysłowych. I tak, w tym momencie możecie sobie powiedzieć, że jest to hejt. Nie, jest to stwierdzenie faktu, tak naprawdę. Nie oszukujmy się. Wystarczy obejrzeć dwa, trzy wywiady z Martą Linkiewicz tutaj oraz sposób, w jaki ona się wybiła, oraz to, w jaki sposób wybiły się siostry Godlewskie i jak zniszczyły hymn narodowy naszej tutaj ukochanej Polski. Więc w tym momencie już możemy zauważyć, że to są ameby umysłowe. Po prostu, zwyczajnie, glonojady i tyle, przyczepiają się i to jest coś niemyślącego całkowicie. Ale Ale osoby takie jak pani Prosteracja na przykład mają trochę poukładane w głowie, a raczej mają poukładane w głowie, bez tego słowa trochę, weźmy je, wytnijmy, i mówią, co myślą. Mówią, co myślą, podpierając to swego rodzaju argumentami, które są dla nich subiektywne. No i dokładnie to samo zrobił pan Leszek. Dokładnie to samo zrobiliśmy my. Dla nas to wszystko było zero-jedynkowe, bo pani Prosteracja może z raz czy dwa zgodziła się z panem Re- Leszkiem, natomiast my w pewnym momencie też zgodziliśmy się z Prosteracją, że jednak, no, kurczę, mogło to być na przykład na temat tego borderline powiedziane odrobinę inaczej, bo mogło to być powiedziane odrobinę inaczej, prawda? Ale reszta argumentów i tylko i wyłącznie dlatego film trwał godzinę, bo analizowaliśmy film od A do Z. Ja wolałem zrobić sobie krótki sketch, tak jak teraz na przykład. Pach! I nagle mam kaptur na głowie. Więc to jest takie śmieszne i fajne, bo można sobie pomontować w tym momencie. Zdaję sobie z tego sprawę, że niektórym ludziom bardziej tego typu, tego typu humor odpowiada, a raczej dziewięćdziesięciu dziewięciu procent osób, które są na tym polskim YouTubie. Ale bierzmy pod uwagę, o, helikopter gdzieś tam w tle, ale bierzmy pod uwagę jedną rzecz. Mianowicie, że to było wyrażenie opinii. I jeżeli wyrażam swoją opinię i wy się z nią nie zgadzacie, to spoko. Oczywiste, że jeżeli mały kanał taki jak mój w tym momencie bierze się za coś takiego jak komentowanie dużych kanałów, ale prawda jest taka, że bardzo duża ilość osób właśnie w taki, tak, tak robi. To nie jest nic nienormalnego. Zobaczcie, nowy hejter, Mateusz Spysiński, e, właśnie e, Carrioner, a więc, e, czy mm, nie wiem, e, kto jeszcze jest takich komentujących więcej, no było jeszcze Psycho Couple, ale oni to są dokładnie tak jak nazwa ich e, kanału się nazywa, tak naprawdę tacy sami oni są, więc no czekajcie, światło, więc znowu magia montażu i już światło tak mocno po oczach nie wali. Więc jeżeli mamy tyle kanałów, które komentują i miały powiedzmy zerowe subskrypcje, a jeszcze zapomniałem o Hop News. Tak, zapomniałem o Hop News w tym momencie, e, który też już powoli idzie coraz bardziej w górę. E, I szczerze mówiąc, wiecie co? Polecę do wszystkich ich kanałów, linki w opisie. Tak, ze spokojem. Więc jeżeli na przykład, a dramcia jeszcze jest tutaj e, w tym momencie komentarz, tylko ona to robi w naprawdę już totalnie mega, e, jakby to powiedzieć, mega Przerysowany sposób. O, tak bym to mógł ująć. Więc skoro robi to w mega przerysowany sposób i ludziom się to podoba, to jak najbardziej okej. My nie zrobiliśmy tego w przerysowany sposób, tylko analizowaliśmy od A do Z, pomijając jeden szczegół, za co naprawdę was przepraszam, że pominąłem jeden szczegół, bo ten szczegół był wypominany w połowie komentarzy, że ale jeden szczegół pominęliście i to była taka tragedia. No może i była dla was. Dla mnie nie, no bo co w związku z tym, że pominąłem jeden szczegół? No dobrze, zdarza się. Pomijam, pominąłem jeden szczegół. Tak jak pani Julka pominęła na przykład zazdrośnicę, porównując to tylko i wyłącznie do Klaudelizy. No, dokładnie to samo. Więc każdemu się zdarzają błędy, nieprawdaż? Prawdaż? Aczkolwiek w zasadzie nie chcę po prostu wywoływać... To nie była drama na siłę. To było coś, co nam się nie spodobało od samego początku. Ja obejrzałem e, jeden film, właśnie w tym momencie pani Julii. Dominika obejrza, obejrzała film Przeciętnego Człowieka, puściła go do mnie. Ja nie wiedziałem jeszcze, o co chodzi, bo nie wchodziłem jeszcze wtedy w jego film. Obejrzałem, następnie ja wysłałem jej film Julii. No i obydwoje stwierdziliśmy, że no kurczę, nie podoba nam się to i co by nie zaszkodziło, można by tutaj to skomentować. To, czy było to udane, czy też nie, bo trwało godzinę. No dobrze, trwało godzinę i co w związku z tym? Streamy czasami, gdzie wypomina się dziesięciominutowy filmik na streamach, jest, jest analizowany od A do Z przez dwie trzy godziny. Czy wy byliście kiedykolwiek na jakimś streamie, na przykład e, właśnie Mateusza Spysińskiego? Ostatnio był filmik na niego, e, znaczy filmik na niego, gdzie awiec mówił o nim i on na swoim urodzinowym streamie gadał przez dwie godziny na temat dziesięciominutowego filmu, który awiec wspomniał o nim kilka razy zaledwie. Nie, cały film nie opierał się tylko i wyłącznie na mówieniu o nim, ale o wspomnieniu na jego temat. I z tego powstał dwugodzinny po prostu stream, na którym oczywiście pan Mateusz, no ze względu na to, że miał urodziny, zarobił kupę hajsu, więc jak najbardziej propsy dla niego. Aczkolwiek miał rację moim zdaniem, bo trochę awiec się odpalił wtedy. No i tyle. Zdarza się. Natomiast my Natomiast my się staraliśmy nie odpalać, ale nie do końca to wyszło. A to oznacza, że następnym razem będzie lepiej. A to oznacza, że możecie już skończyć z tymi komentarzami, bo teraz jestem tu, jestem tu. A teraz jestem bardzo blisko kamery i mogę do niej mówić.
Więc zwyczajnie w świecie wiem, ile magia montażu oraz odpowiednia muzyczka i inne rzeczy mogą zrobić. Więc jeżeli coś, to następnym razem po prostu będzie to w taki sposób. Nie będzie analizowania. Po co analizować filmik? Po prostu będę chwytał za słówka, wytykał to i dodatkowo do tego dawał śmieszny żarcik, bo to jest najlepsze komentowanie i w zasadzie na tym opiera się commentary głównie. Prawda jest taka, że moim, moim zdaniem jedyny, który porządnie komentuje, to jest właśnie Mateusz Spysiński. Czasami, wiadomo, trafia na jakąś dramę, więc musi, musi, musi koniecznie do tego podejść. Ale cała reszta robi po prostu śmieszne skecze. To nie jest komentarz, to jest śmieszny sketch. To nie, to jest po prostu gadanie na jakiś temat i tyle. To nie jest jakieś wielkie analizowanie tego wszystkiego, co się tam zadziało. Tylko to jest po prostu uśmiesznianie tego, co aktualnie widzi się w danym filmie. I pokazywanie, że jest to swego rodzaju, że jest to po prostu głupie poprzez dawanie żartobliwych, uszczypliwych takich pstryczków. Więc tak to wygląda. Więc to był Thalas. Na razie, trzymajcie się i minusujcie do woli. Cześć!
A teraz możecie mnie zobaczyć tutaj.